Hej moi drodzy, z tej strony ja, Krzysiu Piec. Zapominam, że mam tutaj siebie. Cześć, macham do was. To jestem ja i dzisiaj jest odcinek, jak zawsze robię rzeczy bez was i wtedy zazwyczaj mi się wszystko fajnie udaje. A jak robię z wami, to jakieś takie bzdury, z których nic nie wynika. Nie wiem z czego, nie wiem, jak to się dzieje. Ale jeśli śledzicie mojego fanpage'a, to na pewno wiecie, że złapałem zombie wieśniaka i słuchajcie, no i chłopak, no spójrzcie, no odpalam dzisiaj Minecrafta i tak stwierdzam sobie, uratowałem go, to jest wieśniakiem zwykłym, to mu dam robotę, dałem mu, żeby był księgarzem. I już pomijając fakt, że ta umowa jest też świetna, bo mam tego mnóstwo tych książek, których nie potrzebuję, to spójrzcie, co za trzecim razem gościu sprzedaje samo naprawianie się, a to jest bardzo rzadkie. Bardzo rzadko można dostać samo naprawianie się. A spójrzcie, co tutaj jest. Nieskończona ilość strzał. Ile tego chcę, tyle tego będę miał, znaczy... Nie wiem, czy to mu się odnowi. Odnowią te handle. Nie wiem do końca, <laughs> jak działa, że tak powiem, bibliotekarz, tak, bibliotekarz, on jest bibliotekarzem. Nie wiem, jak do końca działa to, jak to jest rozwiązane, czy to mu wraca, czy nie. Ale no powiem wam, że zebrałem też, o, to drzewo akacjowe, pójdę pozbierać sadzonki. Ile ich mam? Jedną do tej pory, no to słabo. O, trzy. Gitara. Posadzę drzewo akacjowe. Sobie wędkowałem trochę, jak czekałem na niego, aż się ogarnie, bo im dosyć długo zajmuje samo uzdrawianie się jest procesem w tym momencie dla mnie, który mogę zrobić tak od po prostu, tak, bo potrzebuję szpotka na słabość i złote jabłko. Wszystko mam obok siebie tutaj, więc pojawienie się tam zombie wieśniaka nie było dla mnie problemem. Musiałem tylko postawić to i to schronienie i fakt, że widziałem stąd, już tutaj on mnie nie widział, ja go widziałem, to spowodowało, że byłem w stanie się przygotować, tak? Wszystko poszło w ogóle strasznie gładko, bo nic do mnie nie podeszło, tylko on. Nikt inny mnie nie zauważył. O, pamiętam, miałem ściąć to drzewo kiedyś, potrzebowałem do czegoś trochę drewna. Ogólnie zrobiłem też jeszcze jedną rzecz, pomijając to, dwie rzeczy. W sumie to tak, bo robiłem sobie, że teraz mam nowe spodnie z ochroną przed wybuchem.
I zrobiłem tak, że jest wykładzina w całym netherze, chociaż nie wiem czy... Chociaż nie, chyba jak nagrywałem to jeszcze ostatni odcinek, to jeszcze to nie było zrobione i teraz dopiero to jest zrobione. W sensie, no ta wykładzina w tej drodze, nie wiem czy chodziliśmy tą drogą. Kurde, już nie pamiętam. A chyba tak, chyba chodziliśmy. Te tam wykładzinę kładłem, żeby mi się świniaki nie pojawiały. No już jest wyłożona tam całkowicie. I co jeszcze zrobiłem? Coś jeszcze zrobiłem. Trochę kopałem, ale no... Za dużo z tego nie wynikało, mojego kopania. I... Ach. Coś tam kopałem, ale za dużo to tam nie wykopałem. Dziwię się, że jeszcze nigdy nie wpadłem do tej dziury. Ale co, kurde, coś jeszcze zrobiłem. A, wiem! Zmieniłem położenie portalu do twierdzy. Miałem z tym drobną przygodę. I tam też odkryłem zombie wieśniaka, tylko to było daleko od domu i mi się nie chciało już bawić w przynoszenie go tutaj, bo na to akurat w ogóle nie byłem <laughs> gotowy, że go tam znajdę. Ale to też była niezła przygoda, śmiesznie się okazało. Aha, tutaj sobie naszykowałem już na remanent niedługo, ale teraz mi się go nie chce robić, jak nagrywam. Coś mi na nos w ogóle weszło, tak w sensie. A, miałem taką drobną przygodę. Dobra, trochę skupienia się. Miałem drobną przygodę. Nie tyle w netherze, co w piekle. Przygoda polegała na tym, że jak wyszedłem z piekła i zniszczyłem portal, tam postawiłem go tuż obok mojego przyszłego portalu do piekła. Nie do piekła, tylko do tego, no, do świata, do kresu. Jak to jest po polsku, to się nazywa kres. Zniszczyłem ten portal, postawiłem tam i zorientowałem się, że nie mam zapalniczki. I nie miałem czym to podpalić, a byłem daleko od domu i dużo dłużej by mi zajęło w zasadzie, tak myślę, powrót i to był dużo bardziej problematyczny. Stwierdziłem, że spróbuję sobie poradzić, sobie poradziłem, ale znalazłem drugą bibliotekę. Znalazłem w ogóle część, znaczy przez przypadek w ogóle znalazłem część tej twierdzy, w której nigdy mnie nie było.
I ja się tam prawdopodobnie będę... <laughs> Jezus Maria, przepraszam was. Ja się tam prawdopodobnie będę wybierał, no. Niedługo, ale to tam za dużo nie ma. Nie wiem, czy to będę nagrywał, bo prawdopodobnie to będzie nudne. Na razie nie chcę tego, na razie... Co jest 5? A, na odwrót chyba muszę wsadzić. Ale ja chcę, o, ja chcę ten deal. A, rozumiem, bo to muszę zaznaczyć mu. Dobra. Gościu, robimy ci niezły interes tu. Wiecie co? Pobiję się z nimi. Bo chcę trochę mieć... To będzie odcinek, nie wiem jak go nazwę nawet. Ale to będzie odcinek, w którym będziemy robić losowe rzeczy i on będzie dość krótki, bo chciałem wam się po prostu pochwalić. Myślę, że zobaczymy też, co nam wpadło u kolegi jako kolejny jego handel, bo wbiliśmy mu kolejny poziom. Tylko musimy poczekać, aż on to obczai. Co mu tam kolejnego ma nam na sprzedaż, ale myślę, że chyba kolejne to już nie będą te książki. To jest po prostu to miejsce, to jest po prostu genialne, że ja na to wpadłem. Nie jest tu bezpiecznie, ani trochę, ale jest niebezpiecznie tak w sam raz niebezpiecznie. 30 poziom, zaraz zobaczę, co mi wpada za enchanty. Chociaż albo może nie, bo nie mam pomysłu, co mógłbym jeszcze sobie poulepszać. No spójrzcie, tam się jeszcze mi pojawiają różne rzeczy.
To jest po prostu baja. To miejsce jest bajeczne po prostu. Sam fakt, że one się resetują co jakiś czas. 4. Mam wrażenie, że powinno być tego... Chociaż nie, z jednego chyba nic nie wypadło. Z jednego widziałem, że z 2. Tu jest exp, pozbieram expa. I chciałem, żeby mnie widziały. O, jego oko to też pozbieram. Chociaż w sumie nie, nieważne, ma tego... Mam nadzieję, że to nie było zbyt głośne. Dobra, zobaczymy, co tam gościu ma dla nas za nowy handel. Średnie. A nie wiem, czy możemy go bardziej, mocniej przycisnąć z tym handlem. Czy coś więcej może nam móc do przehandlowania, ale no tak mi się właśnie wydawało, że on chyba, że to chyba jest taka mechanika, że on ma pierwsze dwa tego typu, które miał, że coś tam za papier i coś tam za książkę, albo za książki i że sprzedaje zaczarowane książki. Ej, a ja tego nie stawiałem więcej? A, tutaj jest, nie zauważyłem. Tutaj coś jest... Aha, bo to jest za blisko tego i się... Dobra. Nie będę was nudził zbieraniem drewna, to sobie odpuszczę. Zobaczę może, póki od razu tu jestem. Teraz sobie co jakiś czas tam sprawdzam, czy nie ma powtórki z rozrywki Power 4. No mam jakieś tam Power 5, więc to jest taki średni układ dla mnie. Nie mam niczego, co mógłbym jeszcze ulepszyć. Idę z nim pohandlować za kałamarze. Bo gdzieś się miałem. Ale miałem je... Kurde, no gdzie ja je miałem? O. Oferta jest dużo lepsza. I zrobię mu lepszy domek też. Jeśli będzie dla mnie dobry. On lepiej nie może lepiej mieć handel. Z tego co wiem. Ale coś mi nie gra. Albo może mi się wydawało, nie wiem. Nie powinienem...
Mam wrażenie, że wyszedłem na zero, może nawet trochę na minus. Z tego handlu z nim tak czysto pod względem ilości. Tych książek raczej więcej nie będę potrzebował przez jakiś czas, ale no jak on będzie ten gościu, to zostawię je, bo czemu nie? Tych będę potrzebował od groma. Czy żarłacz biały ma coś mojego takiego fajnego nie miało? Moja zbrojka, na moją zbrojkę może to sobie wsadzę. No a tak poza tym, no to ja będę kończył. Nie planuję na dzisiaj nic wielkiego poza tym, ale po prostu moje szczęściarstwo do momentu, do którego nie włączyłem nagrywania, było porażające, a teraz też nie było źle, było fajnie, sympatycznie. Gdzieś mi tu pływają te stwory, muszę je... Wkurzają mnie strasznie. Świetne są te oferty. Pójdę do tej biblioteki, będę miał od groma tych książek, żeby mu sprzedawać. Mam jeszcze papier tutaj do sprzedawania. Wszystko po prostu, co sobie zamarzy, ja mu mogę dać. Mnóstwo rybek. Złoto. Drewno. Zawsze czegoś zapomnę. Zawsze czegoś nie zauważę. Czy ja te drzewa zawsze sadzam od razu? Widocznie tak. A, bo mam jeszcze te rzeczy dla tego miejsca. Mam jeszcze to. On chyba nie może mieć więcej ofert. Może mieć! Ty! Uuu! To też jest... Za 13. Szanujmy się. Trochę drogo, ale jest. I nie wiem, czy to nie wynika z... Nie wiem, z czego to może wynikać, ale... Nie no, widzę, że pozostałe też są przecenione jeszcze. Ale z czegoś to... No, ale bardzo drogą miało tą ofertę, tak domyślnie.
No nie jest to źle, dobrze wiedzieć, że będę mógł tego mieć więcej, jeśli będę chciał. Zwłaszcza, że myślę, że będę najwięcej korzystał z tych pozostałych na zyskiwanie. Myślę, że będę korzystał z tego i z tego. Z tego nawet najwięcej, bo mam strasznie dużo potencjalnie tej trzciny cukrowej. Także no ja jestem pod jego wrażeniem. Ekspert. Nie wiem, czy może on mieć jeszcze kolejny poziom wyżej. Jak to mówią, no zobaczymy. No ja się tak trochę nie znam. Tak pi razy drzwi niepotrzebne mi to zbytnio. Powiem tak, ja jestem mega zadowolony. Z tej okazji zetnę wszystkie moje drzewa tutaj. I... Jezu, tego mi się nie chce ścinać, ale to chyba nie jest takie wysokie. I w sumie to tak skończę ten odcinek, że po prostu teraz urwę. No bo ja naprawdę, no ja dzisiaj długo nie będę, nie mam zamiaru też pykać. Właściwie miałem załatwić tylko tą sprawę z nim. No ale jak wiecie, jestem Krzysiu Piec i zawsze coś po drodze wyjdzie śmiesznego, fajnego i porobię też takie rzeczy. No ja już kończę od dłuższego czasu ten odcinek i myślę, że no mogę wreszcie jak prawdziwy gościu powiedzieć, że koniec i ja przerywam nagrywanie. Strzała, widzimy się niedługo pewnie w kolejnym odcinku Piescraft.